Nagrodę otrzymała książka naprawdę mądra, naprawdę dojrzała, bardzo dojrzałego pisarza, książka Wyznanie. Wyznanie bohatera, który opowiada całe swoje życie, opowiadając swoje życie, opowiada historię Polski, opowiada historię swojego środowiska, opowiada wreszcie swoją historię. Książka, która daje poczucie, jak rzadko która, spokoju i ładu. Takie daje poczucie, że świat, który jest w tej książce opisany, on naprawdę jest lub naprawdę był z zachowaniem wszystkich proporcji rzeczy. Można powiedzieć, w tej książce odnaleźć można każdy przedmiot, każdą osobę i ją zobaczyć. Książkę, która jest prozą, ale zarazem zawiera w sobie małe poematy. Poemat o saksofonie, poemat o warkoczu, poemat o, o brusie, który utkała matka. Jest to wreszcie książka niezwykle jasna, przejrzysta i język tej książki, pełen dowcipu, ironii, zmysłowy, jest językiem, który bez żadnych udziwnień, zaskoczeń prowadzi bardzo pięknie czytelnika. I wreszcie jest to książka niezwykle ciepła, językiem ciepłym, choć książka jest napisana o tym, co boli i o bólu, o cierpieniu ludzkim, o wojnie, o strasznych przeżyciach, to jednocześnie zostawia po sobie takie najwyższe uczucie pogodzenia ze światem, pogodzenia, w którym jest zawarte właśnie prawdziwe ludzkie ciepło. I książką nagrodzoną, teraz wstanę tak samo jak Piotr, mianowicie jest oczywiście książka pana Myśliwskiego, bardzo się cieszę, Traktat o łuskaniu fasoli.
Szanowny panie prezydencie, szanowni członkowie kapituły, szanowni państwo. Kiedy się otrzymuje nagrodę, naprawdę jest trudno cokolwiek oryginalnego powiedzieć, ponieważ cisną się rzeczy oczywiste, banalne. W związku z tym nie będę mówił o nagrodzie. Chciałem parę słów powiedzieć o mieście Gdynia.
We wczesnym dzieciństwie wyrastałem wśród różnych mitów polskich, dawnych i nowych. Wśród nich był mit, rodzący się mit Gdyni. Miasta, które powstawało na oczach współczesnych Polaków i które było dowodem wyzwolenia się wielkiej energii tych, którzy po wielu latach niewoli odzyskali niepodległe państwo. Ja myślę, że ten, że w dzisiejszej dobie, w moim przekonaniu, odradza się ten mit Gdyni. Odra- kiedy czyta się, kiedy słyszy się o tym, co się dzieje w Gdyni, takie przekonanie, dla mnie przynajmniej, jest przekonaniem pełnym. Kiedy czyta się o samorządności w tym mieście, o przedsiębiorczości w tym mieście, o znakomitej organizacji w tym mieście, a przede wszystkim, kiedy czyta się o prezydencie tego miasta, panu Wojciechu Szczurku, we mnie jako w Polaku serce rośnie. Jak wieść gminna i medialna niesie, pan prezydent Wojciech Szczurek jest pierwszym prezydentem wśród prezydentów miast polskich. No a miasto mityczne nie może się obejść bez mecenatu kultury, którego to mecenatu wyrazem jest ta nagroda. Ta nagroda, która przybrała najbardziej bezpretensjonalną i wymowną nazwę Gdynia. Cieszy mnie to bardzo, a szczególnie cieszy mnie w dniu dzisiejszym, kiedy to została nagrodzona moja książka, za co serdecznie dziękuję.